Witajcie, moi drodzy ludkowie. Dzisiaj znajdujemy się w środowisku gry Dawn of War Warhammer 4000 produkowanej przez Relic Software. Zrobimy sobie z niej serię z kampanii. Tak więc tutaj zaczynamy. Wcześniej, dłuższy czas temu trochę pograłem w kampanii, natomiast nie będę wam tak ucinał. Nazwij sobie dowódcę Wzdychacz Webski. A, nie da się. Wzdychacz Webski. Ekspertem, sierżantem. Najlepiej sierżantem. Zatwierdź. Czyli nie kieruję tutaj Gabrielem Angelosem, który był bohaterem pierwszej części.
Subsector Aurelia. This cluster of worlds stands on the very edge of the Imperium of Man. From this frontier came the Blood Ravens, a chapter of the Emperor's own Space Marines. Once and for all. Captain Davian Thule and a handful of Space Marines lead the raw recruits defending these worlds. Now, another Space Marine joins this desperate battle. A newly promoted commander ready to lead in our darkest hour. You are this Space Marine. And you will tip the balance toward victory.
No a komu innemu? Stań w ramię ze swoimi braćmi. Dowódca wzdychacz, nazywasz się dowódca, nazywasz się wzdychacz, jesteś kosmicznym Marine. Wysłano cię na Calderis. Masz pomóc kapitanowi Davianowi Thulowi w odparciu potężnej inwazji orków. Biorąc pod uwagę twoją reputację, zakon oczekuje, że wystarczy twoja obecność, aby odwrócić losy starcia i ocalić Calderis. Jesteś znany z małomówności i opanowania w trudnych sytuacjach. Zawsze potrafisz znaleźć drogę do zwycięstwa pomimo wszelkich przeciwności losu. No cóż, po takich superlatywach na mój temat nie mogę przegrać. Zwłaszcza, że wziąłem sobie na drugim od dołu poziomie trudności, nie?
Calderis. We Blood Ravens select our initiates from this world's fierce warriors. Calderis is the cradle and the future of our chapter. Now, the orcs would take it from us. This we cannot allow.
Zdecydowanie nie.
Stay in cover. Kill the orcs that are out in the open. Welcome, Commander. This is Captain Davian Thule, in command here on Calderis. We are battling the orcs that threaten this world.
Tak, już i ja.
You have dropped right into the combat zone. I am north of you with several squads of our initiates. We are under heavy fire and losing control of our flanks. Move north and provide support.
Carcass awaiting orders.
Mogę już? A, no tak, zapomniałem. Oj! Stój już! System osłon, dzięki czemu nasze jednostki dostają mniej obrażeń. Nie. A może? Ja z tego co pamiętam, on jest dosyć twardy. W razie czego później, jak będzie za łatwo, przestawimy sobie na wyższy poziom trudności o 1. Bo z tego co pamiętam, na tym sierżancie jest tak,
Move on to the next target, brothers.
że praktycznie on może sam iść. Bez żadnego wsparcia.
The orcs ahead of you are trying to outflank us. Eliminate them.
A tak po kawałku się możemy przesuwać po tej mapie.
Tactical squad, return fire.
Może postawa. Trzeba żeby miejsce zakonny wykonanego. Pyk! O, elegancko.
Greenskin eliminated.
Nie śmieszne. A, i on tak stoi i obrywa, super. Muszę pamiętać, że on nie atakuje automatycznie. To nie jest League of Legends.
Tactical squad, return fire. Such is the fate of the enemies of man.
Trzeba się będzie wpieprzyć. Znaczy wejść jak w masło. To może nie być dobry pomysł, ale damy radę.
Forces have arrived.
Elegancko.
Forward, initiate.
Gdzie? Mam nadzieję, że to nie jest tak to, co widzę. Tutaj na ekranie. Bardzo wygląda.
Nie wiem, coś tego dowódcy. A, tu jest, dobra. Dobra, ty, co tu przyszłaś? Masz taktyczny szlam się ze mną. Sobie, aha. No, mam to. To żółte obrażenie.
Target destroyed.
Siejemy serdeczne limbo. Jakby nie było. A, mortar mogę? Dziękuję.
Cover from us! Gird yourself in steel.
Mamy atakować z tych broni, spoko.
Orc target destroyed.
Fire upon us and we shall
Aha! To się zbugowało i oni tutaj stoją za osłonami. Zamiast stać tutaj i obrywać. Wiesz, to mało życia, który został stymulantów. Ja nie moja chińska malucha.
Well fought, Commander. But the Greenskins will not give us much time before they attack again. I need you and Sergeant Tarkus to take charge of driving the orcs back. Move up to the ruins east of here and prepare to repel the next orc wave.
Aha, dobra, tutaj. Dostaliśmy coś nowego? Nie. Nie fajnie. Bardzo niefajnie. Bo z tego co pamiętam, tu jest pierwszy bunkier, jaki mamy wyeliminować gdzieś tutaj. A może nie. Gdzieś powinien być pierwszy bunkier, z którym będziemy walczyć. Przemieść się do ruin, okej. Przepraszam bardzo. Zdecydowanie nie pozwolę sobie na takie coś. Zrobimy to po staremu. Fire in the hole.
Moving to that position.
Of course you know this mean war. No, spróbujemy się wpieprzyć w samochód. Przepraszam. Spróbujemy wejść w samochód.
Go get me some more boys!
Aha, odbiłem się.
And these humies is fucking up me truck!
Ja nie miałem tego zniszczyć tam?
Tunnel!
More orcs. And lots of cover to use on our
Step lively!
Hostiles purged.
Well done, Commander. Those orcs have opened a path through the hill somehow.
Open.
Move forward and seal it.
To nie jest... A, no tak, to nie jest bunkier, to jest wieżyczka niestety. To bierzemy czy nie bierzemy? Ile mamy? 5.
Readiness is all.
Tak więc... Greenie.
Let fly. Tactical squad, return fire. Orc target destroyed.
Tak, wiem.
Brothers, fire. Fine work, brothers.
Dobra, bierzemy to. To może lepiej nie.
Tactical squad, return fire.
Nie, nie wszyscy. Wszyscy na broń.
The orcs are using a guard tower near the cave mouth. My squad can take it out with a grenade.
Nie w to! W końcu mogę Greeniego.
Target here.
W końcu mogę Greeniego użyć.
Clear that building. Receiving fire!
Fire in the hole! Potęga. Zawal wejście do kopalni.
The Greenskins are clearly using that mine as a passage, Commander. Seal that entrance by any means necessary.
Bum. Bum.
The orcs have stacked.
Good work, Space Marines.
Bum.
The Greenskins will not be using that passage again anytime soon.
Bum, bum.
But the leader managed to escape through the tunnel before we could kill him. That was our chance to cut this invasion off at the head.
He will show himself again, Tarkus. And when he does, we will be ready. Thunderhawks are en route. Prepare for extraction. None can stop the crusade of the righteous.
Horda zielonoskórych. Misja absolutnie wykonana. Nagroda ulepszony miecz łańcuchowy. To może mieć związek z tymi ulepszeniami dowódców, które były w Soulstorm oraz Dark Crusade. W Mrocznej Krucjacie, w trzecim dodatku do... drugim albo trzecim dodatku do jedynki. Do tego są dwa dodatki.
Welcome aboard Strike Cruiser Armageddon, Commander. Calderis is currently facing a massive orc invasion that threatens to spill over to the entire sector. Urgent distress signals are coming from other nearby sectors, but we must concentrate our efforts here.
O, nie wiem, czy widzieliście, ale...
I need you to take charge of an assault that's stalled on the surface below.
Tak, tak. Też cię lubię.
Drop to the point marked on the planet map and start pushing into the orcs' flank.
No. Nie wiem, czy widzieliście, bo nam niestety brzydko tak zasłaniają te opisy. Ale w momencie, kiedy sobie... O właśnie, przeniesiemy, zmieniam się. A, bo to jest broń dwuręczna. Czyli on zostanie takim dwuręcznym kapitankiem. 5,2 punktów obrażeń. 50%. 5,2 punktów obrażeń. Ktoś ma jakieś pytania co do tego? Wybierzemy jednoręczną. Ulepszony bolter. Aha, okej, dobra, tym dam ulepszony bolter. 2 punkty, co my tu mamy? Odblokowana zdolność pozwala zmusić przyjacielskie pobliskie jednostki wroga do zmiany celu i ataku na drużynę Tarkusa. Czyli taki trochę The Shielders, znaczy te tanks z nich robimy. Dalej co mam? Po reanimacji w walce przez pewien czas tanks nie może zostać zraniony. Ciekawe, towarzystwo broni Tarkusa stają się weteranami zakonu, co zwiększa ich wytrzymałość i ulepsza ich sprzęt. Weźmiemy sobie... Dobra, zasięgowe. Niech pomyślę. Dobra, to weźmiemy sobie jeden punkcik tu, jeden tu, a temu. Zasięg szarży dla zdolności do zwycięstwa zostaje zwiększony i koszt energii zmniejszony. Skalenie w zakresie broni specjalnych. Sądzę, że tutaj oba wpakujemy w te kwestie póki co. Dobrze, a więc tutaj OK, tu OK. Dzień drugi pozostało rozstawienie dzisiaj jeden. OK.
The Greenskins have taken over a hamlet outside Argus. This hamlet sits on a vital supply route, and all of Calderis could fall if we do not dislodge them. Sergeant Avitus and his squad of Devastator Space Marines held the hamlet alone, but they were finally overwhelmed. You must retake the hamlet and drive the orcs back. To aid in this, I am assigning Sergeant Cyrus and his squad of scouts.
Może się uda ci ciekawe. Dzisiaj sobie wykonamy dwie misje, żeby odcinek nie był za krótki. I tak na wstępniaczka, natomiast podejrzewam, że następne misje będę albo musiał powtarzać, albo ciąć materiał, albo będą długie. Tak więc z reguły będzie jedna misja. Dobra. Tarkus jest weteranem setek kampanii, tak, znamy go z poprzednich części, przynajmniej ci, którzy grali w poprzedniej części. Prowadzi swych taktycznych marines do walki bez wahania i dowodzi żelazną ręką. Trudno go rozgniewać, jest idealnym zastępcą dowódcy, pierwszorzędnym taktykiem. Tarkus służył razem z Davianem Tul w kampanii kronuskiej i szybko został jednym z jego najbardziej zaufanych doradców.
Tak, Kronus to jest albo podstawka, albo Winter Soldier, Winter Storm?
We should be out stopping like we did to the town.
Winter Assault.
Wait, did you hear something?
Coming out of stealth.
Target acknowledged.
Next target. Cyrus to Armageddon. In position.
Cyrus to Armageddon. No tak, to jest chyba drużyna zwiadowców.
Space Marines, heartening news. Avitus, the squad leader who defended the hamlet, is still alive. The orcs incapacitated him, but apparently could not finish the job.
Avitus is too stubborn to die.
So it would seem, Cyrus. An orc guard position stands between you and Sergeant Avitus.
Okej, to jest bardzo logiczne.
Approach with stealth and eliminate the greenskins.
Understood.
Ciekawe, kiedy po raz pierwszy nam wejdzie przygwożdżenie, bo fajnie było wam to pokazać. Mam nadzieję, że nie wejdzie na nas, bo to może być problematyczne.
Bring down that guard tower, Cyrus.
Stój. Powiedział Cyrus. Aha,
Chapter's recruits stand ready. Cyrus here. Greenskin activity.
ten też ma ten coś w stylu granatu. O właśnie.
They see us. Fall back and maximize stealth. Orc guards eliminated.
To, co widzieliście, to spowolnienie, to był efekt
Excellent work, Cyrus. Avitus's position is on your tactical display.
przygwożdżenia. Wtedy nasze jednostki poruszają się wolniej.
Revive him so that he may join your attack.
Co to jest? Okej. A, reanimuj, mam go reanimować. To jest...
Damn orcs found another pass through the hills.
There is a relay beacon near your position, Commander. Secure it, and we can deploy reinforcements to fill out your squads.
A, chyba póki co nie za bardzo. A, musimy ten... uruchomić to. Okej. Czemu mam wrażenie, że zaraz coś mnie zaatakuje?
We need only a word.
Point taken, Commander.
Reinforcements inbound.
Na wszelki wypadek sobie...
Hostile movement up ahead, brothers.
Excellent. Avitus and his Devastator squad are back to full strength. Now, push into the hamlet and eliminate those orcs, Commander.
Tak, to nie było najmądrzejsze pomysł. Na to, że oni nie strzelają w budynku.
Dobra, szarża na początku.
We will thin their ranks.
Dobra, tutaj.
Look alive, brothers.
A, po prostu.
Outside, now.
This is adjust your positions.
Okej. Generalnie kosmiczni Marines to jest taki, nazwijmy to trochę zakon rycerski.
Those orcs are turning tail.
They could be going for help. Stay alert.
To jest taki swojego rodzaju zakon rycerski, co prawda osadzony w przyszłości.
My squad should set up in heavy cover, Commander.
Służący bogowi imperatorowi, Bogu imperatorowi.
The suppressive fire from my heavy bolter will keep the greenskins pinned. There, Devastators ready to fire. Our heavy bolters are deadly, but they take time to set up and have a limited field of fire.
Ale chyba nie będziemy tego potrzebować za bardzo. Aha, czyli generalnie mamy tak, że mamy pasywną szarżę i aktywną szarżę. Aktywną szarżę spod Q oraz pasywną szarżę taką, że on szarżuje na jednego przeciwnika. Ale ta pasywna chyba jest taka dosyć przypadkowa. Co tu masz? Podporządkowany ogień.
Direct our wrath.
The green tide rises.
O. Nie no, ewidentnie trzeba będzie przestawić na nieco wyższy poziom trudności w następnym odcinku.
Commander, there is a second relay beacon near your position.
Ale najpierw skrzyneczka.
Activate it to finish securing the hamlet.
Open that case. Skrzynki z CS-a. Dobra.
For the excellent work, Commander.
Okej, jedziemy.
The hamlet is secure. More orcs are on the way, Commander. Set up your forces to repel the attack.
Nie.
This hamlet must not fall again.
Nigdy, nigdy nie chowaj się za beczkami. To zawsze jest zły. Broń wioski.
Command, inside.
Niech Tarkus się zamontuje tutaj na wszelki wypadek.
Miejmy nadzieję, że nie będzie nam jakoś specjalnie potrzebne. Natomiast zawsze... A, bo ja mam bronić wioski. To tak to będzie. Ty się ustaw gdzieś tutaj.
Orcs on approach.
Wy do tego, wy do tego.
Come on, Greenskins!
No i elegancko. Mamy ostrzał w budynku.
Show me your fury!
Fallback. No raczej nie fallback. Nie wlazłem znowu.
But before they can get to cover.
Cyrus here. Under fire.
Ojoj.
A good kill, Initiate, but you have not yet earned your place.
Czemu tak brzydko? Andrzej, obserwuj.
Get on that tank chopper!
Going to the
Tactical shift.
Is the fate of the enemies of man.
A few less greenskins will do
Setting vigilance.
Jest, musieliśmy wezwać posiłki, to znaczy jeden posiłek, znaczy jednego żołnierza.
this world good.
Okej, dokonaliśmy siermiężnego, a teraz dokonujemy siermiężnej ucieczki. Płaszcz Kronusa.
Well done, Space Marines. Thunderhawks are on approach to return you to the Armageddon. Victory is but a prelude to the next battle.
No i zbroja. Dobrze pamiętam? Ulepszony pancerz szturmowy. Mamy nawet opis, także fajne to jest, te przedmioty nie są takie dosyć anonimowe. Nowy poziom, nowy poziom.
Well done, Commander. With the hamlet cleared, we can secure the main route into the capital.
Dziękuję.
The Greenskins knew to strike where we were most vulnerable, Captain Thule.
Cyrus is correct. Someone is agitating the orcs and pointing them at valuable targets. If we are going to win this war, we need to find out who is using the Greenskins against us.
Przepraszam, też tych dialogów się nie odzywam, ale po prostu nie chcę wam przeszkadzać w słuchaniu. Bo niektórzy słuchają z angielskiego. Rozdamy sobie jeszcze punkt doświadczenia. Grobowa cisza, pancerz zwiadowczy.
No tu widać zmianę, tu jest zmiana ewidentnie, te punkty. Cyrus i jego drużyna mogą nie korzystają, gdy korzystają z infiltracji. A mogą. Cyrus może korzystać ze specjalnej amunicji karabinów snajperskich strzelb. Nie, to w jego przypadku obchodzi nas infiltracja. Więc będziemy szli póki co krótkotrwała premia szybkości ruchu i odporność na powalenie. Jest moc. O, tutaj zasięg. Jest, dobra, zwiększony zasięg. Tutaj możemy dać im pancerz. W tym przypadku wiele to nie zmieniło. Raid nie dobija oraz przełęcz Tangier. Te dwie misje lub jedną podejrzewam zrobimy sobie w następnym odcinku, także dziękuję Państwu za uwagę, moi drodzy ludkowie, i do zobaczenia.